Siemanko, tu Piotrek z Rowerów Stylowych. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak zamontować speedboxa do rowerów z silnikiem Yamahy, który znacznie zwiększy ich prędkość. Pod wieczkiem tego wspaniałego pudełka kryje się nasz SpeedBox oraz instrukcja. SpeedBox ma 4 wtyczki, które podłączamy do silnika, a ja pokażę Wam, jak to zrobić. Po uprzednim ściągnięciu baterii, w przypadku Yamahy, cały montaż zaczynamy od ściągnięcia osłony silnika z lewej strony, po czym przeniesiemy się na stronę drugą. Po tym jak przenieśliśmy się na drugą stronę, musimy zacząć od ściągnięcia tylnej części osłony łańcucha, żeby następnie ściągnąć ją całą. Zazwyczaj jest to śrubka, która trzyma tylną część osłony. Odkręcamy ją, a następnie ściągamy tylną część osłony. Musimy odkręcić klasycznie śrubę trzymającą korbę. W tym wypadku jest przykręcona imbusem ósemką. Następnie ściągacz do korb. Żeby odkręcić zębatkę, musimy odkręcić tą śrubę. Odkręca się ją w prawo, czyli z ruchem zgodnym z ruchem wskazówek zegara. Po odkręceniu śruby trzymającej blat ściągamy sobie blat, po czym możemy zabrać się za resztę osłony. Odkręcamy dalej torksem. Pozostaje nam dobrać się do drugiej części osłony silnika, żeby następnie poluzować silnik, aby móc dobrać się do kabli. Odkręcamy po kolei 3 śruby.
Musimy się teraz tutaj dokopać do kabli, które są schowane w ramie. Teraz, kiedy już mamy wszystko na miejscu, możemy spokojnie wpiąć się do silnika. Warto pamiętać o tym, żeby zwrócić uwagę na to, ile pinów mają wtyczki. Mamy wszystko wpięte. Teraz, żeby sprawdzić, musimy rower złożyć z powrotem do kupy. Teraz, żeby uruchomić Speedboxa, po włożeniu baterii musimy przede wszystkim włączyć rower i z odpowiednią prędkością przelecieć po wszystkich trybach wspomagania.
Jak sami widzieliście, montaż Speedboxa może nie należy do najłatwiejszych, natomiast myślę, że będziecie zadowoleni z efektów jego działania, ponieważ odblokuje możliwości waszego elektryka. Jeżeli sobie nie poradzicie z tym sami, zapraszamy do naszego serwisu.